Cześć, witajcie, ja jestem Natalia, wy jesteście na kanale Nati to ja i dzisiaj chciałabym zacząć jakby nową serię na moim kanale, bo jak widzicie, jesteśmy w nowej grze, której jeszcze nie widzieliście na moim kanale i to jest YouTubers Life dwa. Pierwszej części nie będę nagrywała, bo ona jest starsza, a ta powstała jakiś czas temu. Ona nie jest jakaś taka dwa trzy lata chyba ma, więc to nie jest jakoś mega dużo. Ja w ogóle nie, nie jestem pewna, czy tyle, ale no. No ale tutaj mamy City Stories, więc od razu sobie je przeczytajmy. Każdy trend to historia, to do odkrycia w NewTube City. Poznaj gorące tematy w trzech dzielnicach, wykonuj zadania specjalne, wydarzenia so sezonu, poznaj sławne postacie i rób inne rzeczy. Określaj trendy dla swojego kanału i twórz nowe treści powiększające twoją bazę fan fanów. Okej. Powiększaj swoją sieć. Przyjaciele, rywale, nawet kochankowie. Nawiąż relacje z ponad trzydziestoma utalentowanymi osobami, które otworzą się przed tobą, poproszą o pomoc lub zdradzą sekrety. Za po pomoc ci cię wynagrodzą, dadzą przeżyć niesamowite przygody i poprawią twoją reputację. Twoja sieć znajomych jest najważniejsza. Publikuj gorący materiał. Sława czeka na ciebie. Publikuj najciekawsze przeżycia i dziel się wra wrażeniami, by zrobić grub, grub, by zrobić gruby szmal i budować wyjątkowość. Rozwiń kreatywność, zdobywając wyjątkowe przedmioty do personalizacji i, i rozwoju osobowości. He. <laughs> Angażuj się w akcje ze swoimi fanami i poczuj sławę. Jakoś tak dziwnie się zacina. No. To mam hashtag City Stories. No ale już bez przedłużenia, ja zachęcam was do zasubskrybowania kanału, dania łapki w górę oraz dzwoneczka, by nie pominąć żadnego z filmików. W ogóle mamy chyba creepera, coś takiego na podobie creepera z Minecrafta. Już bez przedłużenia zaczynamy nową grę. Wczytuje się coś długo. O, coś słychać? Alien Infant. Coś takiego. Coś po japońsku, coś po chińsku, nie wiem, znacie. To się dobrze czyta. You win. Wygrałeś? Wygrywasz? YouTubers Life Omega. I to, jeśli dobrze pamiętam, to jest chyba pierwsza część, bo dzisiaj widziałam na YouTubie. Gratulacje! Jako pierwszy ukończyłeś YouTubers Life. Eksperyment społeczny mający na celu wyłonienie najbardziej obiecujących przyszłych YouTuberów.
Twój potencjał zwrócił naszą uwagę, dlatego dajemy Ci złoty bilet, który pozwoli Ci wprowadzić się do NewTube City. Tu, naj... tu mieszkają najwięksi youtuberzy i wraz z nimi w tym cudownym mieście możesz zacząć budować swoją karierę i stać się numerem jeden. Jeśli przyjmiesz zaproszenie, będę tam na Ciebie czekał, aby wspomóc Cię w tej wspaniałej przygodzie. Czy podejmujesz się wyzwania? Oczywiście, marzę o tym. Mm, nie dziękuję. Jestem ciekawa, co tu kliknęłam. Ale może nie będę tego sprawdzała i wezmę oczywiście marzę o tym. Śródmieście, dzielnica zaawansowanych technologii, znana z salonów gier, sklepów z podzespołami komputerowymi i siłowni. Tu mamy zalecane, mam przedmieścia. Najbardziej tradycyjna dzielnica z luksusowymi sklepami i restauracjami. Tu znajdziesz się też targ obiadowy Radusz. Mm, przedmieście byśmy ten. Pod dzielnica chilloutu, gdzie znajdują się salony fryzjerskie, bary plażowe oraz prywatny klub. Tu chyba dała Śródmieście, bo jak widzę po tych, tych takich tych, to najwięcej tutaj rzeczy mam, dlatego wezmę Śródmieście. Czy w tej okolicy chcesz rozpocząć nowe życie? Hmm, okej, tak nie będzie. Doskonale. Przygotujmy więc twoje mieszkanie. Ubierz się jak prawdziwy youtuber i do zobaczenia. Tylko co to znaczy jak prawdziwy youtuber? Bo ja widzę różne e, tych, jak e, youtuberzy się ubierają i to ma jakieś znaczenie, bo ja nie wiem. I około teraz wam powiem, że pierwszy odcinek to około dwadzieścia minut będzie trwał, nie będzie jakoś długi. Mm, no dziewczyną będę. Czekaj, czy to jest skóra, tak? Mhm. No nie, nie mam takich ciemnych. E, nie będę ubierała się tak. O, o, o tak. O, o taka będę. O, <laughs> zielona. Boże, to wygląda jakbym chora jakaś była. Mm, mam taką jasną skórę. Mm. Coś takiego myślę. Oczy. O Boże, jakie wielkie. Mm, jakieś krzywe. Ja chyba te wezmę. Ja mam takie szaro... O, te są ekstra, powiem szczerze. To jest takie z anime mi się kojarzą. Albo białe są ekstra. Ale chyba wezmę tak jak... O tak. Nie, chociaż tam jest zielone, dobra, to ja bym chyba te wzięła. Bo to już wchodzą w fiolet, więc te bym wzięła. Mm. <laughs> Mogę za Harry'ego Pottera się przebrać. Um, więc... Co to są śliwy jakieś, czy co to? Piegi, ale ja nie mam piegów, więc nic nie daję. Eee...
I chyba wezmę takie. No to są takie, no, jak prosta linia. A nie da się dalej, okej. To chyba taki no, najdelikatniejszy od takich będzie. No chociaż wiecie co? Wezmę takie. Takie najzwyklejsze, bo... Yy, a może... Dobra, nie, jednak te. Bo to byłbym szczerze takie duże się wydaje. O, te może jednak. Jednak te. Brązowe nie. Nie, nie. O, o takie. O, wezmę takie, bo tamte się takie strasznie duże wydawały. Nie, ja nie, ja nie jestem chłopakiem, nie mam brody. Okej, fryzura. I to jest taki strzał trochę... Mm, o, coś takiego bym mogła wybrać. Tylko nie wiem, czy... Nie, chociaż to nie jest jak O Boże, nie. Nie. Już nie wiem. O, te są fajne. Fajne tego ja, ja kiedyś takie miałam, teraz mam krótkie. Takie sięgające do ramion. Czy to musi się tak powoli? Nie wiem, czy takich nie wziąć. Gdyż najbardziej mi się podobają te. Ja chyba wezmę te. I kolorują taki blond. Przy okazji możecie już sobie wymyśleć, jak wygląda moja, moja twarz, jak, jak ja wyglądam. Kiedyś pewnie pokażę twarz, no na pewno nie teraz. O coś takiego myślę. Nie, to bardziej, albo nie, to, to jest za bardzo żółte, o te. Więc tak zostawię. Nie noszę okularów, aczkolwiek jeśli soczewek nie włożę, to nałożę. Jakie cute. Dobra, zostawiam, bo to tak świetnie wygląda. Okej. Teraz góra. To mi się kojarzy z postacią z serialu. Mm, za krótkie, nie, nie, krótkie wolę. Ja bardziej wolę oversize. O, coś takiego. Gdyby był granat, to by mi pasowało, bo dokładnie mam taką bluzę, tylko granatową. Mm. Mm-mm. Ciekawe, Boże, ile ja już wybieram to. Komu się nudzi, to może przewinąć do minuty dalej. Ja się w ogóle wyświetlają się wkleję. Eee, no nie, biorę to. O, różowy, niech, bo będzie mi pasował ten do słuchawek, albo... Albo nie, jednak fioletowy zostawię. Hmm.
Takie są teraz w modzie, ale czy one mi pasowały? Może o coś takiego jest. O to jest, mi się też podoba. Bo spódnicz, ze spódniczkami to ja nie przepadam, więc... O, dobra, to jest świetne. O coś takiego, dobra. Mhm, chyba tak to zostawię. Mm. Tak, do tego na pewno będę takie tak. Mm. Nie, to są już takie za bardzo buciory, nie. Gdyby tylko można było przewijać. No to ja chyba wezmę te. Chociaż nie, oni nie, nie wybierają się kolorem. No tak myślę, zostawię. Moją postać jest, myślę, ok. I dlatego wezmę kolor zmiany. Nie wiem, czy to jest ok. Ale tak wygląda moja nowa postać. Niech się ucieszyłam, wow. Wow, czyli to jest ta moja nowa dzielnica? Foxik. Czy im coś tam chyba była? O, to Xavier? On się nazywa? Boże, ja mam krótką pamięć do imion czasami. Witaj w NewTube City. Od dziś będzie to twój nowy dom. W środku nie ma za dużo miejsca, ale nie martw się. Później będziesz mogła go udekorować i modernizować. Wejdź do środka. Zostawiłem ci prezent. Teraz muszę już iść. Porozmawiamy później. Okej. Mam od razu otwórz pakiet. No dobra, otwórz pakiet. Uruchamianie. Bip, bip, bip. Cześć, jestem Kamedron. Osobisty asystent nagrywający. Bip, bip. Nadaj mi imię. Source R R dwa D Dronka M trzy Rald Robot Omega. Boże, ja nie wiem. Robert. A ja wezmę nazwę Cherry. Czy tak się pisze? Mogłabym, mogłabym z podłogą. Wiem. E, Nie pytajcie. E, jeśli ktoś kojarzy tą postać, to niech napisze w komentarzach, skąd ona jest. Wczytywanie osobowości. Pip, pip, pip. Endodas? Brzmi cudownie. Może gdyby moja koleżanka zauważyła, e, zobaczyła, jak nazwałam tego drona, to bym po prostu, nie wiem, by się ze mnie chyba zaczęła śmiać. Nie oceniajcie, proszę. Brzmi cudownie, bip, bip, bip. I to, i to najlepsze, że to pewnie będzie się tu ciągle wyświetlać, nie? Miło mi cię poznać. Będę cię nagrywać i wspierać, kiedy tylko będziesz mnie potrzebował. Pierwszy krok. Wybierz nick. Wybierz nicka? Nick. Nick chyba po prostu. Wybierz nick i utwórz kanał na YouTube. YouTube to platforma, na której najlepsi e, twórcy treści zamieszczają swoje filmy, czyli tak jak YouTube, tak? Witaj, wchodzimy na YouTube. E, Okej, tu jest... E, nie, tu wezmę Natalię po prostu. E, ja na pewno, ja mam w lecie, ja mam dwudziestego... O tak. I tu wezmę. E, widzę, że podbić zmian jest na spację, więc nie będę klikała spacji i po prostu dam... No to, to ja wezmę. O, w ten sposób wezmę mój kanał. Bo gdybym kliknęła spację, to by warto było potwierdzić zmiany, więc... Baby. Natalia? Jakie ładne imię. Chcesz mnie przetestować? To ciekawe, zaskocz mnie. Eee, zaskocz mnie. To jest punkt nagrywania, w którym można nagrywać filmy. Takie punkty są rozmieszczone w całym mieście. Baby. Użyj punktu nagrywania, aby zarejestrować swój pierwszy vlog na kanał. Nagram cię. Okej, tu się chodzi, tak? Aha, czyli po prostu W S D. Okej, Boże. Co to jest za mina, mogę wiedzieć? Kto to wymyślił? Mm. Vlog mam. Boże, akurat mam w tym miejscu, nie? Yy, przełącz kamerę, tam widzę i tam dalej. No dobra. Aha. Zaczynasz i... Yy, tu mamy wybrać, tak? To ja wchodzę z pełną, z pełną energią. Pies, co mi się to zaczyna szczekać. Ale uznaję, tu mam czerwone na minus, chyba mi będzie w takim razie chodzić. No to to. Krzyża człowiek.
No coś i... No jeszcze to ciekawe... Kom... Eee, nie wiem, włączam chillerkę. Okej, gwiazdkę. E, proszę o suby. Okej, mam trzy gwiazdki. Chyba nie jest najgorzej, prawda? Mogło być gorzej. Boże, co to się wymagane do przejścia na... Kar karty wymagane do przejścia na poziom dwa sześć. Okej. Mm, tu mamy coś... Nie wiem. Nagraj swój pierwszy vlog. Bip, bip. Kamera cię lubi, Natalia. Teraz musisz opublikować swój film na YouTube. Najpierw trochę go poprawimy, zmontujemy go na twoim komputerze. Okej. Czyli to. To edytor wideo, za, za pomocą którego moż, możesz montować filmy i nadać im osobisty feeling. Musisz zdobyć jak najwięcej punktów. Upewnij się, że klipy dobrze się ze sobą łączą. Jeśli uda ci się je połączyć od początku do końca filmiku, otrzymasz tłusty bonus? Kto tak mówi tłusty bonus? Pierwsze słyszę coś takiego. A teraz pozwolę rozwinąć skrzydła twojemu twórczemu geniuszowi. Okej, więc... Aha, czyli to ma się połączyć, tak? Mhm. To się nie połączy. A więc... Okej, więc przenieść. I tu. Nie wiem, jak to... O, okej. Więc tu bym to dała. Wiem, że to nie jest po kolei. Aha, i teraz, teraz się to nie łączy. Jej, mogę tak po prostu to zostawić? No, ale tego nie przeniosę, bo to musi być na końcu. Moja siostra przyszła do mojego pokoju. Hmm. Może, może... O Boże. Jak to ciężko się... Boże! To, to kompletnie się nie łączy. Więc tamto już było lepsze. No dobra, już nie będzie tak. Trudno. Co ty chcesz? Eee, co to jest? Co ty rozpoznajesz? No, co to jest? Okej. Eee, nie, wezmę to. Gotowy. Czego część? Jaka część druga? Część pierwsza. Eee, nie wiem, pier... Może, nie wiem, nowa na NewTube. Źle napisałam. A, czyli to... Aha.
O. Mm, vlog. Hashtag jeden. Tak jak u mnie to filmiki. Publikuj. Może co z tego wyjdzie? Wow! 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 <laughs> Wynik końcowy półtora gwiazdki. Nie no, to po prostu wygląda idealnie. <laughs> I ta moja mina. Opublikuj swój pierwszy film. Ukończony, więc w takim razie Bibi, chwyć za telefon i zainstaluj aplikację NewTube. Możesz przyjrzeć film, który właśnie opublikowałeś i sprawdzić ranking innych youtuberów w mieście. Cel? Zdobądź mnóstwo subów. Chyba tak jak na każdym kanale. No więc w takim razie ja myślę, że z wami się już pożegnam. Zachęcam was do zasubskrybowania kanału, dania łapki w górę oraz dzwoneczka, by nie pominąć żadnego, żadnego z filmików. I myślę, że ten, że kolejny odcinek z YouTubers Life pojawi się pojutrze, we wtorek, a jutro nagram z Butterfly Zoo, czyli tak co drugi dzień, jeśli oczywiście utrzymam się w tej rutynie. Więc e, jeszcze raz zachęcam was do zasubskrybowania kanału, a ja się z wami żegna, żegnam. Do zobaczenia. Cześć!